Czekaj, to się kameruje? Chyba się kameruje. Dobra, no to cześć, witajcie. Ja to ogólnie jestem Łukasz, nie? I prowadzimy takie gospodarstwo nieduże z rodzicami i tak dalej. I tak myślę, pokażę wam takie vlogi, będę wam robił daily vlogi, co i jak to wygląda u nas. I tak myślałem, że dziś wam właśnie miałem taką akcję w polu, trochę jechać pokultywatorować przed siewami, więc myślę, a no to może wam pokażę trochę naszego gospodarstwa i pokażę wam tą kultywację. Przepraszam za taki trochę stres, bo to w sumie pierwszy raz nagrywam, więc wiecie, jak to jest. Ale jak się wam spodoba, no to zostawcie łapkę w górę i suba. Widzicie, mamy Claasa Jaguara. No widać, trochę sprzęt tam starszy, a tu Claas Jaguar, no ale to robimy większość usługi, także kupiliśmy takiego Jaguara. 3 lata już u nas jeździ. To jest 890. I 3 lata robimy nią usługi, trochę sobie kukurydzy. Tutaj mamy sprzęt i nawozy i zgrabiarka, o, też jeden z nowszych zakupów na gospodarstwie. Nasiona, kwalifikat i kukurydza i tu mamy grassrolla, tu mamy pilmeta starego, jeszcze na przyczepce stoi ziarno od kukurydzy. Tu mamy Zetora, nasz główny ciągnik na razie pociągowy, 7340 turbo. Akurat stoi z kultywatorem, samoróbka w sumie. No, tylko wały były dokupione z tyłu. No, tu mamy starą rotacyjną polską. Działa, 60. I siewnik do kukurydzy też, bo stwierdziliśmy, że jak kosimy kukurydzę, to też będziemy ją siać. Więc też takie usługi teraz świadczymy. Ogólnie mamy 11 świń, 3 wieprze, 7 macior i jedna mała. Siewnik Poznaniaka. Czekajcie, zaświecimy sobie może, bo to tak trochę ciemno tu. O, dobra. Taka przyczepka, sami zbudowaliśmy taką przyczepkę. A no takie, wiecie, przewieźć coś nieduże, to akurat elegancko. Siewnik Poznaniaka. No i w sumie to tyle tutaj, nic innego. Tam mamy przejazd z tyłu i tam wywalamy obornik od świń. Mamy taki stary spichlerz, tu wsypujemy zboże, rozkładamy sobie dmuchawę i tam przez okienko wsypujemy zboże tą dmuchawą. Mamy też krówki. Krówek mamy mało, bo i tylko 5. Karcher oczywiście, bo musimy czymś myć sprzęt, więc Karchera kupiliśmy też. Tak udało się na Black Friday kupić Karchera. Mamy zwykłą autosankę T47, ładną plantekę i tak dalej, także sprzęt idealny, malowany. I tak jak mówiłem, tam jest wyjazd też drugi z gospodarstwa i silos na obornik, pryzma obornika. Tu mamy pryzmę na kukurydzę, już w tym roku cała skarmiona.
Tam jest rozrzutnik dwuosiowy. Też w dosyć dobrym jeszcze stanie. Tu widzicie cały obornik. Tutaj obornik wywalamy na razie tu. Może kiedyś będziemy oborę burzyć i budować jakąś nową, nie wiem. Zobaczymy. Na razie nie robimy żadnej pryzmy, bo tak też ani na środku robić, ani gdzieś z boku, więc na razie nic takiego nie robimy. Tutaj mamy pług uniowski, Unia Grudziądz, czwórka z Zetorem fajnie lata. To jest też ostatni taki budynek, jaki postawiliśmy. Widzicie, nawet beton tu już jest trochę wylany, taki z kamieniem pomieszany trochę. Ale taką wiatę postawiliśmy, bo wiadomo, czasami coś trzeba schować jeszcze. Może coś, no, coś jakiś ten rozrzutnik można by było już sobie tej wiaty i przyczepę, no ale to jak zawsze nie ma czasu na to. No i to chyba tyle. Tak pokrótce. Sprzęt mamy taki, jaki mamy. Kombajnu nie mam. Niestety, ale na razie nie potrzebujemy. Znaczy tego areału się zbiera, mamy 10 hektarów. Mamy 10 hektarów. 10? 10 hektarów ornego i 10 i 5 hektarów łąk. Także łąki w sumie mamy w dwóch kawałkach, więc to łatwo jest, szybko idzie skosić. Trochę daleko może od domu, ale i tak to ogarniamy. Wiecie, wycofiemy. Polecimy na uprawę. Będziemy uprawiać powoli. No i tak właśnie myślałem, a może nagram jakiegoś vloga. Też tutaj dużo, dużo wspomagamy jako sąsiedzi. Tacy trochę dalsi sąsiedzi w sumie pomagamy sobie w polu. Także może kiedyś ich zobaczycie. Wyjedziemy tam koło tego, wyjedziemy, dobra. I lecimy. I lecimy sobie na pole. Musimy uprawić, bo tam poorane było na zimę. Pasuje uprawić, taką uprawę zrobić pod zboża, jarę. Będziemy siać pszenicę. A przymknę drzwi też, jedne i drugie już przymknięte. No i lecimy. No, dosyć daleko mam pola, mam takie dosyć duże rozdrobnienie. Te kawałki koło domu, co są jakieś, no to są nie nasze. Chciałbym wydzierżawić kiedyś jakąś rozwój zrobić tego gospodarstwa, bo no chciałbym mieć większe gospodarstwo. Tak jak widzicie, ten Jaguar, no to dużo robi na usługach tu w niedalekim PGR-ze i no takim, no w sumie starym PGR-ze, no wszyscy mówią PGR, ale to już jest prywatne gospodarstwo. No i też na sąsiednie wioski jeździmy. Jeżdżę w sumie ja tylko nim, no więc to jest git. Także coś tam się, gdzieś tam się odrobi ten Jaguar w końcu.
Więc to nie była zła inwestycja, trochę duża jak na nasze gospodarstwo, ale się udało. O, powoli, bo ten gościu to tak go wystraszyłem. Trochę mu wyjechałem. No i co? I lecimy. Lecimy na uprawę zrobić przedsiewną. Myślę, że kolejny vlog właśnie będzie z siewu albo coś ciekawego innego. Może z sąsiadami się jakimiś zobaczymy. Bo tam ja do sąsiadów mam dosyć daleko takich, co mają gospodarstwa. <clears throat> Bo tak w sumie u nas już mało jest takich mniejszych gospodarzy, wszyscy już są tacy więksi i mają więcej pola. No a my na razie mamy tyle, ile mamy. Wiecie, jedzie coś? Nie jedzie, dobra. Wyjeżdżamy. Trochę zestresowany jestem, jak widzicie. Też pierwsze takie nagrania, więc to się nie ma co trochę dziwić też. Dawniej nigdy nie nagrywałem, nigdy nie miałem styczności z kamerą. Więc myślę, a no to kupię jakieś tam to GoPro i pokażę. Chciałbym też wam właśnie pokazać, jak nasze gospodarstwo wygląda, bo też jest ciekawie, że właśnie tylko takie dwa sprzęty mamy, nie posiadamy żadnego nowszego ciągnika i też mamy Jaguara jako kombajn, znaczy jako sieczkarnię, to też jest trochę szok, bo niektórzy inwestują w ciągniki i tak dalej, a my zainwestowaliśmy w sieczkarnię. Dobra, opuścimy, zawiniemy rogala. Tutaj tu mamy w sumie hektar, niecały hektar w kawałku, tym tutaj, więc tak, takie pole akurat spoko. Teren mamy tutaj taki różny, różny bym powiedział, bo jest i lepszy, jest i gorszy. Jest i prosto, jest i pod górę, no tutaj jest takie trochę pochyłe. Jeśli chodzi o orkę, to zawsze ta orka wygląda no, brzydko, bo nie dość, że <clears throat> pole środkiem się trochę rozchodzi, potem się znowu zwęża tam przy końcu. Do tego jak się orało tutaj, jak się rozorywało, no to do góry jak się kładło te skiby, to przeważnie niektóra spadła z powrotem, także trzeba było poprawiać. No nie fajnie ta orka wyglądała, no w tym roku nawet się to zaorało. Ogólnie siejemy przeważnie pszenicę i pszenżyto. No i jeszcze robimy, no i siejemy kukurydzę. No, w tym roku planuję zasiać też koniczynę. Zrobić wsiewkę koniczyny właśnie do pszenżyta, żeby była wsiewka. Więc zobaczymy. Tam urośnie. Myślę, mam nadzieję, że tak. To będzie spoko. Nie chcielibyśmy właśnie koniczynę, lucernę, coś takiego zasiać chciałbym. Chciałbym trochę takiej nowości wprowadzić na gospodarstwie. Zobaczymy. Myślę, że sąsiedzi też nie będą mieć, znaczy znajomi, będę mówił znajomi, rolnicy nie będą mieć nic przeciwko temu, żeby z nimi też coś ponagrywać, bo też mają fajne sprzęty.
Może lepszy niż u mnie, bo u mnie to taka typowa bida trochę. Stodoły takie i garaże takie stare. A można powiedzieć miejscami się rozpadający tynk. Ale kurczę ten. Ale Jaguar czy tam jakiś nowszy sprzęt stoi pod tym. Samochodu wam nie pokazałem, bo samochód akurat stoi u mechanika. Też stary samochód. Ale to wam pokażę, jak przyjedzie. Nie będę wam zdradzał jaką marka. Też no, gdzieś tak odkładamy na razie pieniądze, też nie chcę, bo wiadomo od tego, od kiedy kupiliśmy Jaguara, to kupiliśmy tylko tą zgrabiarkę Pottingera. Bardzo fajna zgrabiareczka też naprawdę. Jak u nas to z 60 fajnie lata. Więc to naprawdę jest super. Ale nie do tego, co do tej właśnie, że nic nie inwestowaliśmy, to temu, że chcieliśmy trochę odłożyć, żeby większą sumę jakąś zainwestować. I pewnie na ten rok będą jakieś parę inwestycji przewidzianych. Nie będę wam też mówił na razie jakich i kiedy, bo to wszystko zobaczycie, myślę, na vlogach, jak się wam spodobają te vlogi w ogóle, no to będziecie widzieć na vlogach. Myślę, że będą fajne jakieś akcje z sąsiadami, jakieś grube akcje, bo na przykład my nie mamy swojej prasy, jeśli chodzi o siano kiszonki. No to sąsiad pewnie przyjedzie, będzie mi prasował, znajomy. I to będzie pewnie fajna akcja, bo będę chciał dla was nagrać takiej relacji w sumie całego dnia, że rano jadę kosić o 5, później robimy cięcie i tak dalej. W ogóle dużo akcji takich będzie właśnie, że będziemy robić cięcia i cały dzień będę chciał wam pokazać. Są rano obrządki i później jakieś prace w polu, czy jakiś wyjazd do jakiegoś sklepu po coś, jakieś narzędzia, czy po jakiś materiał. Ja jestem po szkole rolniczej, po zawodówce. Nie mam technika, mam tylko zawód. Chciałem sobie dorobić, myślę, że mi się uda dorobić jeszcze jakoś zaocznie. No i tak sobie gospodarujemy na tej zielonej. U nas to no, zielona kraina, tak nam nazwali wieś. Trochę śmiesznie, no ale niechże. Co już nazwy wsi nie zmienimy. Widzicie tutaj fajne, no, teren, fajnie, ale drugie to jest to, że pola nie, mamy właśnie, no znaczy to jest w sumie minus bardziej, że są rozdrobnione, jednak może są daleko, tak jak łąki mam dosyć daleko, jednak jedna przy drugiej jest, więc to jest plus, bo jak już tam jadę, no to robię tam w jednym miejscu i po prostu nie skaczę dalej gdzieś po wsi, tam po innych wioskach, bo też na innych wioskach mam dwa pola na innych wioskach, tam przeważnie kukurydzę sieje tak dosyć daleko od domu, ale najlepsze pola, więc tam siejemy. Sam ten siewnik sam do kukurydzy, no to też była inwestycja rok po Jaguarze, też dosyć droga.
Też Jaguar, powiem wam, że to na początku się bałem, bo to inwestycja duża i czy to w ogóle się opłaca, ale jak kupiliśmy, to od razu poszło, bo i na tym właśnie dużym gospodarstwie, na tej spółce w sumie po PGR-owskiej potrzebowali do koszenia, bo ich tam oni mieli forsznika jakiegoś starego, się zepsuł, więc mówili, że no ty kupiłeś, tak dogadaliśmy się w sumie, jak kupiłeś Jaguara, no to my ci zapłacimy dobrze za robienie nam usługi i oni nie będą nic naprawiać ani kupować, więc tam zawsze mam pewne koszenie. Tak samo po sąsiednich wioskach ci znajomi sąsiedzi, co mają gospodarstwa, oni też korzystają z mojej usługi siewu kukurydzy bądź koszenia, bo też nie wszyscy koszą kukurydzę na sieczkę. No ale jeśli chodzi o siew na przykład na ziarno, to też wiadomo sieje. Więc to luz. Czekajcie, tu sobie te poprzeczniaki trochę poprawimy, bo nie dojechałem do końca. Ogólnie kultywator bardzo fajny, udało nam się samemu wyspawać tej ramy i tak dalej. No i na początku jeździłem właśnie znaczy pierwszy on był wąziejszy, bo jeździł 60. Później dospawałem mu po boku jeszcze tak po w sumie pół metra. Ja miał 2, teraz ma prawie, teraz ma 3. To pół metra z jednej, pół metra z drugiej dospawałem. Teraz chodzi do Zetorem. I potem było tak, że na wiosnę właśnie uprawialiśmy. Był poszerzony już do Zetora. No i potem myślę, no fajnie by to jeszcze czymś zarównać, nie? Nie jeździć specjalnie bronami, tak jak jeździliśmy, właśnie my jeździliśmy bronami jeszcze potem drugim traktorem, tylko żeby po prostu robić jednym wszystko. No to postanowiłem, że dorobię takie wały dokupiłem, ramkę wyspawałem, połączyłem wszystko fajnie, obmalowałem i sprzęt jest, śmiga. No a Zetor też moim zdaniem tutaj przedni napęd w nim jest, więc daje sobie rady spokojnie. Ziemie też nie są nawet jakieś ciężkie. Wiadomo, tam klasowo to w sumie wszystkie klasy są. Można powiedzieć, na tych ziemiach, co ja mam, to tak od piątej, szóstej po trzecią A zachyta o trzecią B, więc także to jest naprawdę jest duża, duża, duża różnorodność. <laughs> Ale nie ma gliny, tylko taki bardziej piasek. Także daje sobie rady, no. Nie ma problemu. Wiadomo, fajnie by było jakiś nowy ciągnik mieć, ale to na razie nie jest realne, bo no nie stać nas, tak. Mamy inne ważniejsze, pilniejsze inwestycje, które pewnie wam pokażemy na vlogach.
No i my tutaj akurat fajnie pole skończyliśmy. I ja sobie podjedziemy sobie do sklepu. Ja sobie skoczę po jakieś picie i będę leciał dalej robić, a z wami się pożegnam. Myślę, że to wystarczy na pierwszego vloga tyle. Zawsze to coś. No tak, chciałem wam pokazać pokrótce wszystko, to jak to u mnie wygląda. Ogólnie chyba się coś zepsuło w elektrowni, bo widzę, że mamy chyba godzinę 9, a lampy dalej świecą na drogach. Te przydrożne, więc nie wiem, pewnie coś się popsuło w elektrowniach. No ale to już nie mój problem. Podjedziemy tutaj na CPN, ja sobie wyskoczę szybko, a z wami się pożegnam. Drzwi sobie już podchylę. Dobrze, bo to, że wystarczy popchnąć i one już tam. Jedziemy tu na CPN. Ogólnie paliwo to dosyć drogie, ale my hurtowo kupujemy. Może nagram jakiś hurtowy przywóz paliwa, zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Staniemy tak na razie. O. Puścimy kultywator. Nie będzie zawieszony, bo jeszcze podejdzie jakie dziecko, a nie, że się tam, nie, że tam mi spadnie i potem jeszcze narobię sobie problemów. Dobra, no to by było dziś na tyle. Myślę, że wam się podobało. Jeśli tak, no to zostawcie na łapkę w górę. No i napiszcie, co sądzicie o tych vlogach, czy chcielibyście jeszcze takie vlogi. I udostępnijcie, jakbyście mogli, bo też jeśli się wam podoba, no to fajnie, by więcej osób widziało to. No, także to by było na tyle. Dziękuję wam, trzymajcie się, cześć.